Łukaszek po linii.
Po linii, wzdłuż linii.
Staj się na linii i biegnij po linii.
Na zajęcia, które odbywają się przez cały miesiąc sierpień w każdy wtorek i czwartek od godziny 10, uczęszcza od 20 do 30 młodych sportowców. Prowadzone są z nimi zajęcia mające na celu zapoznać ich z tą dyscypliną sportową.
Przede wszystkim ćwiczenia koordynacyjne, oswajanie się tego i podstawy techniki. Zamach, trzymanie rakiety i podstawowe uderzenia forehand, backhand, volley, serwis i tak dalej.
Wstęp na zajęcia jest bezpłatny. Dodatkowo organizator zapewnia rakietę dla każdego, kto jeszcze jej nie posiada. Szkółka zakończy się 28 sierpnia turniejem młodych adeptów.
Ostatnie zajęcia gdzieś 28 zaś będą zakończone takim sprawdzianem, konkurencje zręcznościowe, no i wręczanie nagród najlepszym, ale na ogół wszystkie dzieci dostają jakieś upominki, dyplomy ukończenia wakacyjnego kursu tenisa zimnego.
Do szkółki dołączyć można w każdym momencie jej trwania. Organizatorzy zachęcają wszystkich do wzięcia w niej udziału, bo kto wie, może w Świdnicy powstanie talent na miarę Agnieszki Radwańskiej.